Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax. Jest godzina około siódmej rano. Właśnie wróciłem z roboty, z nocki i postanowiłem, nie chce mi się spać, nagram Metro Last Light. Doszedłem już do tego momentu, gdzie żeśmy skończyli. Dwa razy musiałem walczyć z pająkami.
We're almost at the theater now. The metro entrance should be pretty close.
Okej. Gościu, ale nie chcę już tego słuchać.
But however small the distance is.
Chodzi o to, że...
We're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
A i przepraszam was bardzo za to, że zmieniłem w końcu ostatecznie na angielski.
Okay, with the tunnel to left, the only way to reach the escalator down to Theater Station is cross the surface.
Zaraz wytłumaczę dlaczego. Dobrze. A czy ja mam mikrofon włączony?
And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark.
Uwaga. Włączony. Tak, nie chcemy. Ehm.
Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably here, I don't know.
Dobrze, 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 dobrze. Hopie, ale skończ gadać.
And when there are rangers...
To chodzi o to...
Shit! Goddamn filters.
Skończysz gadać! Paweł!
We'll have to make do.
Pierdolisz jak baba.
Now come on, take what you need. We're all brothers in the metro.
No okej, no jasne, jasne. Chodzi o to, e, jeżeli chodzi o mm, angielski język, potem są sceny w grze, gdzie nie jest przetłumaczone.
Hey, priyatel, I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is enough, huh?
Em, potem są...
You know, I've heard of things roaming around that even bullets can't stop.
Fuck off. Mm, potem jest dużo tekstów nieprzetłumaczonych.
You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
Nie ma po prostu napisów, no błąd jakiś po prostu.
Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
Tak, wiem, ale skończ pierdolić, Paweł, bo ja nie mogę pogadać z widzami przez ciebie. No. Mm, tu kobieta urodziła misia. Czy coś, nie wiem. Eee, ło, fuck. Fajny motyw, fajny motyw. Że go oślepia światło.
Whoa, that's impressive. I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire. Uh, the building where it crashed, that's the entrance to the theater.
Uwielbiam właśnie takie monumentalne momenty. Naprawdę.
The ice is thawing up here. It's almost like spring, huh, Artyomich?
Okej.
Maybe we'll live to see the summer.
Um,
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here.
tak, tak, idź, Paweł.
The Rangers would never cross the square out in the open.
Mm.
Okay, we could walk down the wing here. Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast.
Okej. Chodzi o to, że dużo tych tekstów potem nie ma napisów. I on jak gada po rusku, ja w ogóle nie rozumiem. Gada coś ważnego, a my w ogóle nie wiemy, co się dzieje.
Artyom, when was the last time you saw rain? Huh?
Dobra. Paweł, nie mogę cię stracić z zasięgu wzroku, bo lubisz się tu zgubić.
Ah, yeah, there you are. Gee, I almost feel it burning through my gloves.
Dobra. Też to czuję.
There's the crossing. Let's head there.
No to idź. Okej, przechodzimy. Jest git.
Ёб твою мать, we won't survive exposed like this. Have to reach the station, now! Check the field.
Em, tu gdzieś było, jeżeli się nie mylę.
Take off your mask, do it fast. This poor bastard won't be needing this.
Jeżeli się nie mylę, to tutaj gdzieś będą... Gdzieś będzie jakiś fajny shotgun. O ile się nie mylę. Tu trzeba szybko działać, bo kończy się powietrze. Lecimy.
Let's go out to the light.
Nie, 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 mój drogi. Tu. Tu będzie shotgun. Jeżeli się nie mylę, i to całkiem fajny. Mi rewolwerów powiedział, że bym nosił trzy rodzaje broni ze sobą zawsze. A ja noszę dwie. Przez przypadek. Fueee. Uuu. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Tak to się robi. Fajny motyw z przecieraniem maski. Okej, ale ja chcę jednak zmienić broń. Gdzie jest moja broń? O, tutaj. Em, mam dwa z tłumikiem pistolety. To ja nie chcę tego, tego gdzie, który mam mniej. Na to zamieniamy. Okej. Teraz mi pasi wszystko. Ale możemy lecieć dalej. Ogólnie teraz y, czeka nas...
You okay, чувак?
Ja tutaj zrobiłem, nakręciłem dwa odcinki, ale się okazało, że...
You're all covered with blood.
Patrz co mam, Paweł.
Artyom, stop! Get down now!
Ło fuck.
Ё-моё, huge pack!
Ło fuck.
Stay calm.
Ja tutaj kawałek przeszłem, przeszedłem.
Be ripped to shreds. Ooh, I smell trouble.
I muszę wam powiedzieć, że bardzo klimatyczne momenty nas czekają. Ale nie nagrał mi się dźwięk z mikrofonu.
That was close.
A z kamerki był rozjechany.
Okay, Artyom, no more tricks like that.
Let's get to the plane before another pack comes through.
I
Move it!
w sumie w sumie jest y, też to na plus, bo wiem, co robić i się nie gubię tak jak wtedy się, tak jak się wtedy gubiłem.
I've heard stories about this place. Weird shit happens here.
Dwa razy tu zginąłem, bo nie umiem go znaleźć.
Hey, try opening it. I'll give cover.
Chodź, musisz mi pomóc, Paweł, bo to jest za, za, za ciężkie dla mnie samego.
Jump! Bля, let's try together. Move it.
Tap, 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 tap. Wbijamy, ja biorę shotguna.
Look, Artyom, don't lose your head in here. You understand me? Okay, let's go.
Tu będą bardzo fajne motywy, patrzcie tylko na to. Co tu się będzie działo.
One ranger told me this was a flight from Mallorca. Family is returning from vacation, you know? You know, Artyom, I've never been to the sea, or even on a plane myself.
O to właśnie chodzi. Bardzo fajny motyw, w którym się nawet nie będę odzywał. O, właśnie teraz. Jest piękne, po prostu piękne. Uwielbiam takie monumentalne mo- momenty. Bardzo mi to przypomina Modern Warfare jeden. Fantastycznie.
Flight seven six seven one five here! Mayday! Mayday! Ask them! Shit! The tower's gone.
Patrzcie.
We're going down! Speed! What's our airspeed? I can't get anything! Oh my God!
Świetnie to wygląda, nie?
What's going on here?
Pięknie to wygląda. Aż mi klawiatura spada. Wiem, że źle wyglądam. Tak się wygląda po nieprzespanej nocy. Okej. Mieliśmy niezły odjazd. Dobrze, że ćpanie się skończyło. Zdjął maskę. Ćpun. Ubieraj maskę. A po rusku wołał mamę. Jak było po rusku? Notatka. O, zobaczmy, skąd jechali. Czerwona linia jest to. Latarka, ośrodek, oddzielnie. E, nie ma. Myślałem. Spadamy.
Artyom, what? If you, if you hadn't woke me, I'd probably have suffocated, like the others did.
Spadamy stąd, Paweł.
Oh, like this, like this one here.
Wyłazimy stąd. No idź!
Okay, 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 let's get out of this place now. Now! Artyom, go right.
No idź!
I think we'll find the entrance behind the building.
No to idź! Nie lubię, jak tak pierdolisz.
Shit, the demon! Take it down, take it down!
Fuck. Aha, tutaj nie ma co przycelowywania, rozumiem. Raz.
Ja tylko czekam, aż wejdzie mi w... Dwa! Ło, fuck! Ło, fuck! Takiego motywu nie pamiętam.
Fucking demons. Dude, you owe me one.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? A, zginął, tak? Dobra, bierzemy apteczkę, nie ma co. Kurczę, ale mi klatkuje, koszmar. Dobra, to jest burza, stwierdziłem.
Fucking Watchman. As soon as we moved away from the plane, and we were almost there, huh?
Chodź, chodź.
Get ready.
Bez sensu, momentami mam sześćdziesiąt klatek, momentami mam dziewięć klatek. Gdzie one są? O kurwa. Ciągle zapominam, że się... Że tym się nie strzela, tylko prze... Że się nie przybliża, tylko strzela drugim trybem strzału. Trochę się nagrałem już w Gunslingera. Uuu, fajnie, że idzie tak dwa razy strzelić. Jeszcze raz. Wow. Nie, fajnie się strzela. Demony, te demony, boże nie demony, tylko te mutanty są bardzo klimatyczne. Trochę ich za dużo jak na mój gust. No chodź.
The entrance to the theater is round the next corner.
No to chodź.
We have to move now!
Paweł.
Faster, faster!
To tu Paweł. Szybko.
Come over here!
No jestem. Dawaj. Stópka, braciszku.
Give me a hand!
Wpadamy tu. I teraz tylko trzeba znaleźć drogę wyjścia.
More are coming! We we gotta find the entrance! Above you!
Gdzie? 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 Wow! Wow! Nie lubię takich momentów, gdzie, kiedy nie wiem, co się dzieje. Ekran jest na czerwono. Paweł, pomóż mi, kurwa! Ja się nie wiem, co się dzieje. Muszę sobie wdupić.
Too many of them! We have to warn the station!
Dobra, leć, Paweł.
Get to the escalator! Hurry up, now!
Biegniemy, Paweł!
Move down, they're still after us!
No to pośpiesz się, chłopie! Wow, ale zwierzki. W tamtym nagraniu takich nie miałem. Okej.
Open up!
Fuck!
Let us in, you bastard!
Fuck! Nie, wiecie co. Okej, wróciliśmy. Dużo to się nie zmieniło. Otwierajcie tam drzwi! Okej, zmieniamy gnata, bo... Rozpierdol siejemy. Co to są pawiany? Może mi ktoś napisać komentarz, co to za stwory, co one mają niby przypominać i z czego są zrobione. A, fuck! Ja wiem niestety, jak to się skończy. Może nie niestety, ale po prostu wiem, jak to się skończy. Uhu!
Pięknie. Paweł, daliśmy radę.
Just walk through the park, huh?
No, na bank, na bank. Nie, okej. To będzie chyba odcineczek za nami kolejny. Tak jest.
Our short visit to dead Moscow, the phantom of the past, is over.
Dzięki wam wielkie. Do następnego.